Od pierwszego stycznia na kanale Odmładzanie na Surowo jest nowe wyzwanie, w którym chcę wziąć udział. Zaczyna się ono, tak jak powiedziałam, pierwszego stycznia i będzie ono trwało miesiąc. Mam wpisane z grubsza, jakie są założenia tego wyzwania, w razie czego, gdyby ktoś był zainteresowany, możecie sobie najlepiej sprawdzić na YouTubie Odmładzanie na Surowo lub prawdopodobnie, ja nie widziałam, ale pewnie na Facebooku również jest. Wyzwanie będzie polegało na tym, że rano będzie pity seler naciowy, to znaczy sok z selera naciowego, jeden posiłek na dzień. Prawdopodobnie będzie się on składał również z jakiegoś soku, smoothie czy coś w tym stylu i z jakiegoś posiłku. Posiłek ma być wegański, podejrzewam, że będzie on witariański. Mają też być jakieś ćwiczenia związane z płaskim brzuchem i wąską talią. Ma być jakiś taki wątek tutaj pozytywnego myślenia. Mariusz również zaleca, żeby znaleźć sobie buddy, czyli osobę, z którą będziemy robić to wyzwanie. Ja raczej nie będę tego robić. Potrzebujemy wyciskarkę. Ja mam wyciskarkę w domu, także to nie ma problemu. Potrzebujemy jakiś ciężarek. Też mam w domu. Można sobie kupić hula hop. Ja nigdy tego nie używałam, także może spróbuję, zobaczę. Warto mieć książki do przepisów, ja akurat mam, także nie ma problemu. I pierwsze nagranie będzie na prawdopodobnie na YouTubie i na Facebooku też o siódmej rano pierwszego stycznia, także ja spróbuję sobie wziąć udział, dołączam sobie do tego wyzwania. I później um, w, chyba koniec lutego robią głodówkę, do której ja również bardzo chętnie się dołączę. Um, no i chyba to wszystko.